No właśnie.
Nawet szybko ładuje, dwa osiemdziesiąt jeden.
dwa siedemdziesiąt pięć. To masz chyba inny kaliber niż ja.
czterdzieści pięć.
czterdzieści pięć?
Mhm.
Czy to to samo? Beh. Miech.
Co mi, jaką rysę mi zrobi? Jak mi strzeliłeś, w ogóle nie wiem, czy widzisz.
Nie widzę na razie.
O kurwa, o tych zapomniałem. Serio, same laga to jest?
On pojechał tędy. Oflankować. Nie, nie, nie pojadę tędy. Dupa. Czesław Niemen? Czesław Dupa. No, Lago weź się. Posuń. To długo, no tego to ja na pewno nie przebiję. W ogóle jaki ja ślad, ślad dostałem dziwny. A ty tu jesteś.
Łatwo przebijają.
O. Aha, arta.
Arta by mnie, Arta miała mnie.
Aha, arta.
Arta by mnie, Arta miała mnie zniszczyć, a zniszczył mnie ten.
Jeszcze się podpaliło!
<laughs>
A nie, jest. Pluton Lago M trzydzieści osiem. Ale jakie to duże jest, kuźwa. Jakie to spore. One też są dwa razy Lago M trzydzieści osiem. O, gość ma złe działo na hecyrku. Może nie wybadane jeszcze. Uj! Może mnie jakieś popchnąć? Od tyłu.
Tam się pchaj.
Bez podtekstów poproszę. F C M zginął? O Jezus. Do dwójki to ja się tu nie spodziewałem. No i to masz bicie, przecież się schowałem. Ja nie wyjeżdżam stąd. Znaczy tędy. Na gęsiego trzymasz czy co?
Co?
Na gąsce go trzymasz czy co?
Nie.
Bo tak widzę, że się nie ruszał za bardzo.
Podpaliłem go.
Nie przebiłem w dupę Locusta. No świetnie. No, dał dwójka. Ja bym cię radził spierdalać. Ja radził spierdalać stamtąd.
Podwójka mnie przebije, ja go nie przebiję.
Uuu.
Dobra. A z tamtej strony dostawałeś od kogoś mocno? Od I K V?
I G V raz mnie przebił, bo, bo on z golda woli. Jezu, no. Musiałeś mi zasłonić?
Też chcę do niego postrzelać.
Ja się wracam. O, to dwadzieścia osiem. Teraz nam i tak na dupę wiodą. Really, ja go przebić nie mogę. Ja jestem w dupie, mam kurwa trzech. A nie, P Z pojechał na ciebie. Dobra, zajebiście. Nie mogę go podpalić, kurde. Cholera. Nie mogą mnie w dupę przebić.
Z każdej strony.
Jeszcze Hetzer się do, do, potoczył tutaj. Zajebisty. Dobra.
Ty, jeżeli to na trzecim poziomie, to teraz można byłoby grać trójkami i byłoby dużo od tych czołgów i wtedy można byłoby...
No tak mi się wydaje, że, tak mi się wydaje, że to był trzeci, nie jestem pewien.
Czwórek by nie było. To nawet jakbyś grał teraz Hetzerem czy B dwa, to by jesteś na samej górze, bo jest za dużo trójek. Albo grać, albo w P Z dwa J grać.
Możliwe. Wow.
A ja zagram po tej bitwie P Z dwa J, zobaczymy co będzie.
No to też sobie wezmę. Ale raczej wątpię, żeby tak by szukało graczy.
No trójka, to trójka, nie? Masowo czołgi.
To nie jestem pewien, czy to jest trójka, ale to tak mi się wydaje, że to trójka była.
Trzeba zobaczyć.
To jakiś szwedzka, szwedzki light. Co wy robicie?
Się zatrzymał przed nosem mi, zamiast jechać.
Ła, ła, ła.
Tak trochę nie mieć, do, niepotrzebnie pojechać do przodu, ty masz magazynek.
No magazynek, ale cztery sekundy między pociskami, no to...
No to co, wystrzelasz się i giniesz. Bo jesteś z...
Dlatego nie jadę do przodu.
No jesteś z przodu.
Ale nie jadę dalej do przodu w tym sensie. Nie przebiłem.
Nie trafiłem.
To zdejmij go na strzała, masz go, no co jest?
Nie trafiłem.
No to traf.
No.
No. On ze złota strzelał.
Cztery pociski, albo nie trafiłem, albo...
Ja ładuję. Zaraz giniesz. Już się nawet nie wycofasz chyba, co? Czy zdążysz? Uciekaj stamtąd. Masz opuszczenie działa, powinieneś korzystać z tego, tak?
E, czekaj, nie mogę się obrócić. Jakie opuszczenie działa? Szarfutru nie ma chyba za bardzo opuszczenie działa.
Tak, nie ma jak ma. Zależy jak staniesz.
Chcesz, że jak ci stoi? Hehe. Dobra, się wracam na bazę.
Ja jeszcze się nie wracam, bo tam są trzy potężne niszczyciele.
No, Foch, Conway to nie wiem, nie pamiętam. Skorpion za czterysta jebnie.
No a tam... Ale co tam jest? Tam dwa czołgi. A co to? O, mało się.
Jeszcze to dziewięć pięć tam wjechało. O, no właśnie.
Dobra, to też podjadę.
O, ho, ho. Fuck, nie trafiłem.
Lepiej tak chociaż to działa. Nie strzelasz na pełnym chociaż skupieniu?
I said freeze. Tak. Mam cztery sekundy między pociskami, a skupi mi szybciej niż cztery sekundy. Jak ja go przybił? Na wieży. Ducha. A, ze środka. Ja mam jeden pocisk, cholera. No też widzę, że dostałeś od czegoś.
No od tego focha wcześniej.
Aha, dobra. Kurwa, nie trafiłem. A ja jestem wykryty.
Od... No ja ładuję.
Ja też ładuję, tylko że ja ładuję dłużej niż ty.
To się, oj co polecasz tutaj.
Jak się schowali wszyscy za kamieniem, ty.
No spokojnie. Zaraz będziemy ten. Oni tu się strzelają. Zaraz wyjedziesz z tamtej strony, bo masz krzaki, a jak się na ciebie spojrzę, ja wyjedę z tej. Ile jeszcze masz ładowania? Długo? Zaraz przejmą nam.
trzynaście, dwanaście, jedenaście, dziesięć.
Dobra, to ja muszę wyjechać.
Ja i tak jeszcze ładuję, więc...
Wyjedź i strzel tych, co kapują, bo przegramy.
Ja nie wiem, bicie na szarfutron jest za kamieniem. O, ładnie. O, o, o.
A ja ładuję. Strzelaj tych, co kapują, nie? Ja jeszcze ładuję.
No nie mam bicie na nich. Ładuję. Nice.
Jeszcze Udes jest gdzieś tam.
No nie pchaj mnie.
Stój i się patrz, bo tu już nie dojedziesz.
Ja ładuję jeszcze, no to co ty chcesz?
Kurwa, nie zdążymy. Za wolno.
Mam trzydzieści sekund przeład-, piętnaście sekund przeładowania. Oni wszyscy dla mnie za kamieniem stali, także no jak ja miałem go przebić?
Dlatego, że ja mam za osiemset. A ciekawe, czy ty będziesz miał zniżkę. Jestem ciekaw, czy u ciebie będzie napisane. Zaraz zobaczymy po tej bitwie.
Zobaczymy, zaraz zobaczymy.
Czy to jest błąd u mnie, czy to u wszystkich tak jest.
Bo zauważyłem, że to jest jedyna linia, która nie ma u mnie zniżki.
Panzer mir von, ja.
Po tej bitwie zagramy tymi. P Z dwa J, zobaczymy co to jest.
Czemu jestem szybszy niż ty?
Masz to turbo sprężarkę pewnie masz. Czy nie masz?
Nie pamiętam, czy mam, czy nie.
No jak nie pamiętasz, no.
Nie pamiętam, no. Nie. M dziesięć R B F M. R M F F M. I'm loving it. Pomyliły się reklamy, ale nieważne.
Gówno wiem i zjem.
<laughs> Oj, oj, P Z trzy J dostał. Oj, jak, jak, jak mnie kurwa przykro. Się wystawi gościu na arty, to się nie dziwi, że... Niech się nie dziwi, że obrywa. O, hydrostat. Zaraz tam kawał podjedzie, pewnie. A nie.
Ja tam podjeżdżam, bo wszyscy podjeżdżają. O, nie zdążyłem strzelić, zajebiście.
Wow. A nie, kawalec jest tu. Kurde, nie mogę się jakoś... Kurde, nie mogę się jakoś ustawić odpowiednio. Dobijesz tego na siebie hopa, czy ja mogę dobić?
Jezu, jedź.
Po co ta agresja?
No atakuj, nie pytaj się, to są takie poziomy, ja nic nie robię tutaj przecież.
No właśnie widzę.
No ale się kurwa schowali tylko po to, żeby arta biła. Ja nie podjeżdżam. Zaraz giniesz, jak tam będziesz podjeżdżał. Niech jedzie ten B D, niech ten B D R jedzie.
Kawałek się dingnął. Nic nie widzę przez te strzały.
Teraz, mo-, teraz mogę jechać. Kurwa! Moi kurwa. Silnik i gąsienicę równocześnie dostałem.
Jestem pomocy. Wow, wow.
Jezus.
Anybody like some pound cake? I'd like some pound cake, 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 some cake, cake, cake. I'd like some pound cake, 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 some cake, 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 some some pound cake, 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 some cake, cake.